Drugi set, zdecydowanie drugi set, yy, wyciągnięty. Myślę, że emocje były takie jak w końcówce czwartego seta w meczu z Galatasarayem. Mogę tak powiedzieć. E, był to dosyć ciężki mecz i myślę, że właśnie ten mecz środowy nasz tak ładnie wygrany, z taką ilością kibiców w Szczecinie. E, ciężko jest się też czasami tak przestawić, ale cieszę się, że wyciągnęłyśmy tego drugiego seta i to nam dało wygraną za trzy punkty, trzy zero.
Ciężko mi powiedzieć, też mi się tak wydawało, jednak chyba doświadczenie wygrało tutaj tą końcówkę.
E, nasza konsekwencja chyba. Nie sprawdzałam statystyk. Po, o, jakby obserwując z boku ten mecz, myślę, że nie byliśmy jakąś potęgą w ataku, bo za dużego procentu nie będzie tam, ale myślę, że te kluczowe ataki były jednak skończone i, i były też podbijane piłki, także obrona jak zwykle Paulina Maj królowała, więc myślę, że chyba to był klucz do, do wygrania.
Walczymy, walczymy nawet o malutkie punkciki, a jednak no, nie udało się. E, założenia były troszeczkę inne, no nie chciałyśmy przegrać tego trzy zero w takim stylu, chciałyśmy pokazać walkę, ale nie udało się. Mm, nasze sytuacyjne piłki, wydaje mi się, dużo chaosu wprowadzałyśmy i komunikacja.
Dziewczyny z Bielska bardzo ryzykowały na zagrywce, bo to była ich jakby jedyna szansa przeciwstawić się nam, ale myślę, że tych błędów troszeczkę za dużo popełniały. No i to troszeczkę nam pomogły wygrać.
Trochę za dużo, ale dostałyśmy zielone światło od trenera, że mamy ryzykować, więc tak robiłyśmy.
Na pewno będzie to ciężkie spotkanie, zwłaszcza że nie jest to na naszym terenie, gdzie tutaj bardzo dobrze się czujemy. Ł K S widać, że się odbudowuje po dosyć nieudanym początku, także na pewno będzie to bardzo trudny mecz. My będziemy, myślę, że dużo lepiej przygotowane, bo tak naprawdę teraz od środowego meczu do dzisiejszego miałyśmy raptem jeden trening i rozruch, więc nie mieliśmy tyle, ile zazwyczaj mamy wideo, nie byliśmy tak dobrze przygotowani jak do każdego przeciwnika. Teraz jest tych dni troszkę więcej, także na pewno będziemy lepiej przygotowane i też może chyba troszeczkę z większą motywacją podejdziemy do tego meczu.